Rześki poranek. Ale ma być dzisiaj upał. Więc dzisiaj prace ogrodowe będą minimalne, tylko teraz właśnie do podlania niektórych warzyw, chyba marchewkę, bo ma za sucho, a ona jest już taka fajna, więc szkoda by było przesuszyć za bardzo, bo może pękać. Zaczyna mi kwitnąć juka. Róże przekwitają. Już tutaj tą jedną odmianę praktycznie, o, widzicie, zostały kikuty tylko. Już te kwiatostany z owocniki właściwie można powiedzieć już usunęłam, ale nie wszystkie jeszcze. Wyłamuję je po prostu, żeby sobie ona nie musiała się męczyć, doprowadzając do wytworzenia nasion. Ale jest i tak pięknie, zielono. Koperek pięknie dojrzewa. Tylko koperku trochę takich siewek, samosiewek to jest u mnie w tym momencie chyba najwięcej. I one są takie dorodne. Zresztą to widać po prostu. Te, które są samoistnie się wysiały i urosły, są takie zdrowe. Jak porównania to, co ja wysiałam, to no za gęsto i dlatego pewnie też. Jednak roślina, która jest pojedyncza, ma dużo składników pokarmowych, dużo miejsca, jest fajniejsza. Słonecznik. A biedronka czeka już tutaj, bo pewnie ma co jeść. Górki. No zobaczymy. Zrobiłam tutaj im takie podparcie, bo chcę, żeby one się troszeczkę poczepiały i poszły mi też w górę. Trochę jej pomagam. W tym momencie jeszcze nic tutaj nie ruszam, bo jak widać jeszcze są kropelki. Fasolka szparagowa, karłowa też już <clears throat> będzie kwitnąć. Ja się zachwycam, że coś tu się tutaj dzieje, że się coś pokazuje, ale o tej porze, jeszcze w poprzednich latach, to ja już miałam zbiory. To wszystko jest mocno, mocno opóźnione. No ale nic. Miejmy nadzieję, że będzie, chociaż na pewno jakieś szkody przyniosą nam te chłody. To zimne powietrze w nocy. Dzisiaj było 10 stopni. Już nic nie zabezpieczam specjalnie, no bo niestety trzeba naturze pozwolić po prostu robić swoje.
Ale liczymy się z tym, że te temperatury, które są, zimna noc, gorąco, upał w dzień, będzie powodować to, że te rośliny mogą nam zacząć chorować. No i to właśnie, to jest tak. Cały nasz wysiłek, nasz trud może pójść na marno. Moje pomidory, te gruntowe, niskie, ja ich w ogóle nie obrywałam, ale też widzę, że mają plamy jakieś tam na liściach. Trochę może tych liści pousuwam już w tej chwili, żeby im dać szansę przynajmniej tym, które tu mają zawiązane, żeby dojrzewały. One mają... O, tam się już przebarwia nawet. Widać plamę. No, trochę jesteś nisko. Co prawda ja tu mam wyściółkowane słomą, więc mam nadzieję, że nic tym owocnikom się nie stanie. Że mi tu dojrzeją. Nie widać tego pomidorka. Pokaż się tutaj. O, tam się przebarwiasz. Tak, tak. Wyraźnie. Będziesz pierwszy. Chyba że gdzieś jeszcze jakiegoś wypatrzę. Tu jest takie ładne grono. Ale jeszcze też nie. To jeszcze zaglądniemy do szklarni. Tylko uchylone. No niestety tak zostawiłam, bo boję się tych chorób grzybowych i tak nie wiem, czy coś nie będzie. Wczoraj jakieś plamy znalazłam na liściach i teraz tak się zastanawiam właśnie, czy to jest jakaś choroba, czy to po prostu starzeją się te liście. No muszę obserwować. Niektóre na pewno mają jakieś, mogą mieć jakieś braki z brzegu. Widzę tam, wydawało mi się, że wykazuje brak magnezu, ale tego do końca nie wiem. No i tak, te grona tak są zawiązane i wydaje się, że one tak jakoś, nie wiem, cały czas mam wrażenie, że stoją te pomidory, że one nie przybierają, one nie nabierają objętości, tak? Nie wiem, na co czekają. Nie będzie lepszych warunków, wy się zastanówcie, co wy robicie. Nie będzie lepiej. Trzeba się dostosować do tego, co jest i tu nie ściemniać, tylko rosnąć. Bo mi was potrzeba. <laughs> Już mam potrzebę konsumpcji. Więc no.
Tak to wygląda. Może nie najgorzej, ale najlepiej też nie. A i teraz jeszcze, o, mój cień się kładzie jeszcze daleko, widzicie? Buraczki. Opolski burak to jest, który rośnie do góry, ale one jeszcze takie specjalnie duże tutaj nie są, chociaż są rzadko i okazałe mają. Liście mają takie zdrowe i tak już jest ten czas, żebym ja sobie zrobiła botwinkę na zimę do słoików. Bo i są już buraki, bulwy, tak, na tyle, że ja już mogę sobie na to pozwolić. To będzie następne zajęcie. Tu mam cukinie, które mi się teraz rozrastają i okazuje się, że już to widzę, że jednak mimo wszystko mają ciasno. A przed chwilą nie było tu, było plaża i było wszystko odsłonięte. A w tej chwili już zajmują przestrzeń. Fasola sobie po siatce idzie do góry. Może nie jest okazała, ale ona się rozrośnie. Też widzicie, no nie wiadomo z jakiej przyczyny coś takiego się dzieje. O, nagle porażony liść. Co to jest? I zasycha. To jest albo jakiegoś szkodnika ma, więc muszę się przyglądnąć tej historii. Zobaczymy. A tutaj mam patisona. Okej, a patison w porządku. Natomiast na pewno nie będę miała w tym roku arbuzów i chyba się wyleczę z tego sadzenia arbuzów, bo one w ogóle nie idą mi. Cukinia, która była z rozsady, tam ma jakąś zawiązkę, ale kiedy to zacznie? Tu dynia, która wyszła późno, no wygląda dość na razie dobrze. Ta była też z rozsady i też nie za bardzo wiele tutaj jej przybyło, bo nie mogła się długo pozbierać, ta sadzonka. Co dalej? Oto zadanie na teraz, bo tu na tej grządce, gdzie mam marchewkę, jest sucho. Marchewka jest ładna już i w gruncie też, ale jeżeli ja pozwolę tutaj, żeby to przeschło za bardzo, no to zaczną mi pękać znowu te marchewki. Nie chciałabym, bo naprawdę jest już fajna i muszę ją podlać. Przy okazji skorzysta cebula, bo cebula też jest fajna. Jest czerwona też.
Dynia Hokkaido. Mam ją pierwszy raz. Trochę mam tu zachwaszczona. To usunę te chwaściska. Ale już tam wypuszczę. Nie była z rozsady, tylko do gruntu. I akurat tylko ona. Miałem jeszcze obok stanowisko też i jest puste, bo niestety nic nie poszło. No i tu jest znowu następna grządka, gdzie tu jest miks. Trochę pomieszane buraczki. A między tym jeszcze jakiś seler się znalazł. Ale seler jest malutki na grządce. O, sucho masz. I tu jest też sucho, tu jest też marchewka i też ją muszę podlać. To teraz. A co tam dalej? To taki mały rzut. Jeszcze mam nieobraną, niezjedzoną świdośliwę moją ulubioną. O, tak, mocno dojrzała. Moja jabłonka, taka rachityczna, proszę zobaczcie, ile ma jabłuszek. Nie będą duże, bo pewnie za dużo. Może mogłam ściągnąć. To jest fasola na strąki. No co moje porzeczki mówią? Że co, dojrzałe? Jak myślicie? Jeszcze nie. Jeszcze są za twarde. Ale to wkrótce. Może dzisiaj będę trochę obierać. Jak tu będzie cień, oczywiście. A tu mi się zrobiło, zachwaściło jakiś ziemniak. Nie uprawiałam tego poletka w tym roku w ogóle, bo jest za bardzo zacienione. Jestem pod dębem. I to jest od strony południowo-zachodniej. Dużo tu jest potem cienia. I tak nic nie chce rosnąć. To jest moje wysypisko. To znaczy, że to jest takie miejsce, gdzie ja chcę po prostu bardziej podrównać teren i przy okazji, żeby mi się tu zrobiła jakaś gleba, ale zobaczcie, <laughs> wyrzuciłam tutaj obcięte moje winogrona i popatrzcie, co one zrobiły. No. To jakbym chciała sadzonkę uzyskać, to mi się nie zrobi, a tu się po prostu wszystko przyjęło. Może nie wszystko, ale się rozrosło.
Chyba jeszcze nie jesteś, wisienko, gotowa, ale prawie. Natomiast ta wiśnia ma mało, ale ma. O, ciemniejsze ma te wisienki i już są bardziej dojrzałe. Nie wszystkie, ale coś już tam znajdziemy. No, i tam jakaś gałązka. Trochę tych bąbelków wisi. Akurat ta gałązka jest pięknie tam obwieszona. Ale generalnie nie mam ich dużo. Po owocowaniu jest do prześwietlenia, czyli poobcinania. Bo już jest za gęsto, tak? I te owoce nie mają jak dojrzewać. Pyszne. Wspaniałe. Mam nadzieję, że moja instalacja z siatki się tu sprawdzi. No i przede wszystkim te zrobione przez nas podpory. Moja jabłonka, którą sadziłam na wiosnę, akurat ta widocznie ma na tyle dobre miejsce, że utrzymała 3 jabłuszka. Natomiast druga, bo dwie miałam, niestety straciła wszystkie. Ta chociaż 3. Zobaczymy, to jest czempion. Zobaczymy, jak ona się będzie zachowywać i jak... No ale już na liściach widzę jakieś choroby. Nie przyglądam się. Dobra, koniec przyglądania się. Bierzmy się do roboty. Najpierw praca, potem delektować się będę. O, i tam pokazuję jeszcze Wam mój groszek za tym słonecznikiem, jednym i drugim, i koperkiem. Już przysycha i to będzie pora, żeby go zaraz stamtąd wyciągnąć. To będzie miejsce następne, które jest odzyskane, można coś innego będzie wrzucić. Lubię ten moment, kiedy to tak wszystko się ładnie rozwinęło, bo ja w tym momencie wydaje mi się, że mieszkam w jakimś odludziu. Jest tak fajnie. Tak właśnie, tak bym chciała. No niestety. To jest taki skrawek wykrojony gdzieś tam z takiej rzeczywistości, gdzie jest dosyć gęsta zabudowa, a tu się mi tak udało znaleźć taki zakątek, ale tylko w tej części, bym powiedziała, dolnej tej mojej działki. Tak. I tu jest i ciszej, i słychać ciągle ten śpiew ptaków. No bo tak, otoczenie jest, jak sami widzicie, fajne.
I będzie dzisiaj botwinka. Co prawda jeszcze nie na zimę do słoików, ale na obiad z jajeczkiem.